Cześć moi drodzy, witajcie. Dotarłem w Bieszczady, a konkretnie do Ustjanowej i tutaj chciałbym was zaprosić na wycieczkę, na spacer, jak zwał, tak zwał, na wieżę widokową na górze Holica w paśmie Żukowa. Samochód zostawiłem pod kościołem w Ustjanowej, a mam do przebycia około kilkaset metrów na razie asfaltową drogą między domami, a później już wejdę na konkretny leśny szlak prowadzący już na samą wieżę widokową. Zależało mi na tym, żeby odwiedzić to miejsce z kilku powodów. Jednym z powodów to jest oczywiście wieża widokowa i mam nadzieję, jak już dotrzemy na miejsce, podziwianie pięknych widoków, ale również dla mnie jest to swego rodzaju powrót do przeszłości, ponieważ to właśnie w Ustjanowej spędziłem kupę lat swojego dzieciństwa i może być też tak, że w pewnym momencie ujrzycie wzruszenie, łzy w moich oczach. Dlatego uprzedzam, może być dzisiaj nostalgicznie. A póki co kontynuuję swoją wspinaczkę. Jestem niezmiernie zaskoczony ilością ludzi, bo powiem wam, że pogoda dzisiaj, lekko mówiąc, nie rozpieszcza. Był porywisty, znaczy jest porywisty wiatr chwilami, na szczęście. I też zacina trochę śniegiem. Natomiast teraz, będąc już w lesie, tego na szczęście tak mocno nie odczuwam. A zobaczymy, jakie warunki będą już na samej górze, jak dotrzemy. Bez terenu zalesionego może być troszeczkę wietrznie. Obawiam się tego tylko z tego powodu, czy będziecie słyszeć w ogóle, co do was mówię. A o samej wieży może kilka słów powiem na samej górze. A teraz, no cóż, trzeba się wspiąć na samą górę. To znowu nie jest jakaś olbrzymia góra, raptem siedemset sześćdziesiąt jeden metrów czy dwa. Także to nie są jakieś Himalaje. Idziemy dalej.
No spójrzcie tylko na te widoki, na ten pejzaż, jest bajkowo po prostu. Cudna sprawa. Minąłem się z kolejnymi osobami, także teoretycznie niekorzystne warunki pogodowe nie odstraszyły ludzi i też chętnie wychodzą na spacery. Co cieszy oczywiście. W tej dolince jest właśnie Ustjanowa, miejscowość, w której wychodziłem, e, wciąż wychodzę na tą górę Holicę, a po przeciwnej, na przeciwnym zboczu jest Mały Król. Zegar ptasiego śpiewu. No jak widzicie, te ślady na śniegu potwierdzają to, co mówiłem wcześniej, że już trochę osób przede mną pokonało tą trasę. E, także ruch jest, ruch jest. Też podziwiam infrastrukturę. Ta trasa, którą się przemieszczam do tej wieży na Holicy, jest super utrzymana, jest szeroko. Nie przebijacie się przez chaszcze, tylko równiusieńko, bez żadnych kolejn. To trzeba pochwalić. Rozglądam się również za śladami zwierząt, ale jak do tej pory na żadne nie natrafiłem. Tylko ślady ludzkich butów. Do samej wieży widokowej zostało mi trzy minuty, a tu po wyjściu z lasu już takie oto piękne widoki. Na tym szerokim kącie może to nie wygląda spektakularnie, ale jest na czym oko zawiesić. Tam w tej przecince, w dolince są Ustrzyki Dolne, a my zbierzamy na samą wieżę. No nie wiem, dawno mówiłem wam, że nie ma śladów zwierząt, a przed chwileczką dwie sarny przebiegły mi przez drogę, także jednak zwierzyna też jest. Tuż nieopodal wieży widokowej macie takie genialne zaplecze pod, pod biesiadowanie. Stoliki, grill, drewno przygotowane. Są też nawet jakieś toaletki prowizoryczne. Także to potwierdza, co wcześniej już mówiłem, że infrastruktura jest tutaj genialnie utrzymana. No już jestem, moi drodzy, naprawdę blisko tej wieży, więc warto co nieco o niej powiedzieć.
Sama wieża liczy trzydzieści pięć metrów wysokości. Składa się z dwóch platform na siedemnastu i na trzydziestu metrach. Powstała relatywnie niedawno, ponieważ w lipcu dwudziestego trzeciego roku. Żeby dostać się na szczyt tej wieży widokowej na Holicy, trzeba pokonać sto siedemdziesiąt trzy schody, co właśnie czynię. Dotarłem na pierwsze piętro tej wieży widokowej na siedemnastu metrach. Aktualnie patrzę w kierunku Soliny. Teraz kierunek Równia. Patrzę w kierunku Ustrzyk teraz. Patrzcie, jak wszystko skute lodem. No i dochodzę na sam szczyt tej wieży. Po dojściu, po wejściu na samą górę mamy widok na Ustrzyk Dolny. A za tymi wzniesieniami Lawornu. Sami słyszycie, jaki ekstremalnie silny wiatr jest. Znowu widok na Solinę. Piękna, piękna kraina. Ale zimno. Oj, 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 długo tu na pewno nie będę stał. Nakręcę film. Może dwa zdjęcia. I uciekam z tej zimnicy. Uff. No muszę przyznać, że warto było dla tych widoków wspiąć się na górę, pokonać ten dystans, wychłodzić się od tego przenikliwie zimnego wiatru. A teraz można się delektować herbatką owocową. Plan był taki, żeby się napić na górze, ale to nie były warunki, które by mi to umożliwiły. Ja już, moi drodzy, powoli będę schodził z tej góry Holica. Jednak zanim to, to chciałbym wam jeszcze jedną rzecz powiedzieć o tym miejscu. W latach tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim trzydziestym trzecim powstała tu szkoła szybowcowa. Szkolili się tutaj piloci z wojskowego ośrodka szkolenia pilotów, szybowców. Nie wiem, czy cokolwiek mnie słychać, ale chciałem wam jeszcze o tym yy, wspomnieć.
Teraz te wzgórza są mocno zalesione, ale przed wojną te wzgórza były praktycznie łyse, nie, nie rosły tu te liczne drzewa, tak jak teraz. E, panowały tu wyśmienite warunki termiczne do właśnie szybowania, do lotów na szybowcach. Ja w tym miejscu, moi drodzy, chciałbym się z wami pożegnać. Dzięki, że byliście ze mną podczas tej krótkiej, ale dla mnie bardzo istotnej wyprawy. Zapraszam was na materiały, które już są na kanale i na kolejne, które się niebawem pojawią. Jutro wybieram się na Bukowe Berdo z Mucznego, podejścia z Mucznego. Także materiał z tej mojej wyprawy też się niedługo ukaże. A wam serdecznie dziękuję za subskrypcję, za komentarze i lajki. Dzięki za to, że jesteście. Trzymajcie się. Do następnego. Hej!